A nie, nawet spójrz, że... No to faktycznie, o tutaj okej. W tamtę stronę trochę Rosja już. Ale spójrz tam. To jest taki Rzym trochę, taki, taki Madryt.
No i to co?
No, i taka pogoda wiosenna. Jak do tej pory pizgawica była. Dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Iwona.
A ja mam na imię Damian i jesteśmy bezrobotnymi magistrami politologii.
Postanowiliśmy wydać wszystkie nasze pieniądze na wycieczkę lanosem na wschód Europy.
A oto relacja z naszego wyjazdu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień trzydziesty pierwszy.
Dzień trzydziesty pierwszy.
No mówisz, że lato będzie siedemdziesiątym którymś?
Słucham?
Lato będzie siedemdziesiątego któregoś.
Tego któregoś dnia, tak. Jeszcze czterdzieści dni do kalendarzowego lata.
No.
Ale jest dwadzieścia pięć stopni, a jestem w krótkich... Nie wiem, widać w spodenkach? W spodenkach. Iwona też już na ciepło ubrana.
No.
Dzisiaj idziemy trochę się kulturalnie kulturalnić.
Ukulturalnić. Kulturalnie ukulturalnić.
Tak, idziemy do muzeum Galeria Triet...
Trietiakowska. Tak.
Trudna nazwa dla mnie. Trietiakowska.
Rrrr.
Mamy nadzieję, że metro otwarte, bo następują próby do Dnia Zwycięstwa.
Siła generalna. Ale my niestety nie widzieliśmy, myśleliśmy, że dziesiątej wieczorem, a była o dziesiątej rano.
Niestety.
Uuu, fail.
A ostatnio myśleliśmy, że jest o dziesiątej rano, a była dziesiątej wieczorem.
dziesiątej rano była dziesiątej wieczorem.
Więc gdyby nie flaga, to byśmy myśleli, że jesteśmy w Hiszpanii. No i prawosławna. Właśnie stoimy w kolejce do wejścia. Mamy już kupiony bilet, a jeszcze jest taka kolejka, żeby wejść. Iwona poszła się dowiedzieć, co mamy zrobić i chyba weszła do środka nawet. Wow. Jak wrażenia po galerii Trietiakowskiej?
Bardzo dobrze. Spędziliśmy tam około trzech i pół godziny, może więcej, około czterech, umówmy się. Cztery godziny. Można spędzić tam naprawdę dużo czasu, jeśli, jeśli by chciało podejść od obrazu do obrazu.
I jak to jest przede wszystkim dla miłośników portretów, bo jest naprawdę chyba trzy czwarte obrazów to są portrety różnych ludzi. Pół na pół.
Dobrze, więc pół na pół było portretów, a pół na pół Innych dzieł. <laughs> Nie, może tak. To przede wszystkim malarstwo rosyjskie i taki dwudziesty, do dwudziestego wieku, bo galeria ma kilka oddziałów. My byliśmy w tym głównym i tylko w tej części.
W tym klasycznym jakby. Bo jest też muzeum, które przedstawia jedynie obrazy sztuki nowoczesnej.
Tak, dwudziestego, dwudziestego pierwszego wieku jest muzeum czasowe obok, które ma teraz Muncha chyba w, w tym czasie.
Yy, I tak.
Dokładnie.
No i warto, naprawdę przyjechać warto.
No, no wiadomo, to jest taki stały punkt programu, mi się tak wydaje.
Super.
Zwłaszcza jak ktoś lubi malarstwo rosyjskie, jest bardzo ciekawe. Jest dużo scen rodzajowych.
Tak jakby pojechać do Petersburga i nie być w Ermitażu.
To tak trochę nie być, nie zwiedzić miasta. Także obowiązkowy punkt programu, nie zrażać się kolejką, bo kolejka jest tylko do kontroli takiej um, rzeczy, a później do kupienia biletów już nie ma żadnych kolejek.
No bo tu, tu...
W środku też było dość sporo ludzi, ale z czasem im, im dalej, im dalej, tym było ich mniej. Oczywiście wszyscy, nie wszyscy są zainteresowani, żeby tak e, chodzić do końca, więc, więc nie ma problemu, żeby sobie podejść, czy zro- nawet zrobić zdjęcie, czy cokolwiek. Nie ma problemu z kupieniem biletu, jest tylko kolejka do, do sprawdzenia rzeczy, to tylko może zrażać, ale nie. My staliśmy około dwudziestu minut.
Także niedużo.
Nie.
Gdzie przyszliśmy?
Domu! E, kolejna taka sieciówka, która daje jedzenie tak e, bufetowo.
Bufetowo.
Ceny są ponoć dość przystępne, dość wysoko jest na TripAdvisorze. I zupa to około sto dziewięć rubli, a sałatka około no, osiemdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć moja taka zwykła sałata.
Za wszystko to zapłaciliśmy. Dwie zupy, dwie sałatki.
trzysta sześćdziesiąt sześć rubli. Dostaliśmy jeszcze krówkę do tego. Dość dużo, sporo ludzi jest. Także spoko.
Smacznego.
Smacznego.
Ze świata wielkiej sztuki dojechaliśmy prędziutko metrem do świata wielkiego kiczu. Większego niż nam się mogło wydawać. To nie Disneyland, Iwona.
No co ty?
Jest to Kreml Izmajłowski.
No co ty? Naprawdę?
Dobro pożalować, czyli ten napis po prawo, to znaczy wszystkiego dobrego. A nie, że coś tam żałujemy. Tutaj można kupić? Można kupić bluzy Supreme, jakby ktoś chciał. Bardzo tanio, pewnie po sto złotych. A nie jakieś tam tysiące. Czy setki. I czapkę z czego? Z lisa, nie?
No. Taką szatkę. Taką, taką.
Iwona, może pójdziesz do wojska, co?
Nie, Damian, ta haubica po prostu...
Co, Damian, myślisz o miejscu, w którym się znaleźliśmy? Mi ciężko to nazwać Kremlem, trzeba to odwołać.
<laughs> No, takie, żeby naciągnąć turystów, żeby tu przyjechali.
To jest chyba naciągana dość nazwa.
O, Kreml, tak jak nas. <laughs> Jest to Kreml, nazywa się to Kremlem Izmaiłowskim, no bo tutaj znajdują się takie różnego rodzaju budynki, które mogłyby przypominać historycznie Kreml.
Tro- trochę skansen, nie?
Wszystko, wszystko tutaj, tak, wszystko to tutaj zostało e, zaprojektowane e, właśnie na wzór takiego stylu rosyjs- mocno rosyjskiego i wręcz przy, zostało przerysowane.
Bardziej.
Jest to typ, miejscówka typowa dla turystów. Pani w informacji turystycznej powiedziała nam, że najpopularniejszym miejscem jest, ma, e, jest targ obok i
Bo są tanie pamiątki, tak?
tak, że są tanie pamiątki i ludzie przyjeżdżają, ale często tam też się wydarzają takie kradzieże, gdy do tej pory nikt nas do, od, przed tym nie przestrzegał, a to jest teren prywatny, tutaj nie widziałem jeszcze żadnego, nie, jednego ochroniarza widziałem jak do tej pory, gdy w centrum to przecież co chwilę jest jakaś policja, ktoś jakiś z ochrony, więc faktycznie tutaj może, mogły się zdarzać takie incydenty.
Mm.
Ale żeby sobie takie ładne miejsce, żeby sobie zrobić zdjęcie, żeby obejrzeć, ale...
A jakich turystów widzieliśmy? Powiedz jeszcze.
A, widzieliśmy hamery osiemnaście, prawie osiemnastometrowe chyba, to były takie długie, długie, długie.
I samych Hindusów i, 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 i skośnooki.
Z, i właśnie chciałem to powiedzieć, że z, z Indii, z, z tamtych regionów i z Chińczyków, Azjatów ogólnie. Także ra, raczej bogatych też ludzi.
Mocno przaśnych ludzi.
Nie, to był głupota, żeby przyjechać tutaj.
Nie, no ale...
Jeśli chciałbyś przyjechać do Moskwy i zobaczyć Rosję w jednym miejscu, przyjedź tutaj. Myślę, że będziesz zadowolony. Zadowolona. Zjesz, kupisz pamiątkę, zrobisz sobie zdjęcie z jakąś cerkwią. E, jakiś stary samochód też się znajdzie. E, Jakutów też można spotkać, można spotkać Rosjan. E, styl zakopiański.
I z tej strony.
Byliśmy w Muzeum Wódki.
Niestety, skusiliśmy się na... Bo okazało się, byliśmy w punkcie informacji turystycznej, że jest tam kilkanaście różnych muzeów. Między innymi Muzeum Chleba, Muzeum Wódki, Muzeum um, Broni.
E, broni.
No i pani poleciła nam, że jest zabawne to Muzeum Wódki. No i zabawnie nie było.
Dramat.
Dramat! Nie no, spoko, ale nie, nie, nie warto.
Do żadnego chyba Muzeum Wódki nie warto. Warto, za te pieniądze warto kupić sobie już pół litra i...
Flaszkę i samemu stworzyć swoją historię.
Tak. A do, teraz część dalsza targu. Ludzie kupują.
Taki wielki targ.